Technologia jest po to, żeby nam ułatwiać życie, a to urządzenie właśnie do tego zostało stworzone. To jest odświeżona wersja modelu Z30, bo dostała funkcję mopa.
Jednostka główna waży 2,2 kg i przyznam, że po odkurzaniu całej chaty jednak rękę trochę czuć. Zbiornik na nieczystości ma 600 ml, także sporo zmieści. Wypinany jest bardzo prosto, w zbiorniku jest zamontowany filtr HEPA H14, który zatrzymuje prawie 100% drobinek o wielkości do 0,1 mikrona. I nie mamy przy tym odkurzaczu tego efektu wylatującego z tyłu powietrza, przy okazji którego część brudu również powraca do otwartej przestrzeni. Kultura pracy jest naprawdę świetna, co jest na pewno ukłonem w kierunku alergików.
Sam jestem uczulony na kurz, także doskonale wiem, o czym mówię.
Z30 odpalamy przyciskiem, obok znajduje się przyłącznik trybów, jest do wyboru eko, automatyczny oraz tryb turbo. Automatyczny reguluje moc ssania w zależności od ilości wykrytego brudu w danym momencie. Detekcja odbywa się w samej jednostce, a nie końcówce, więc niezależnie z której szczotki korzystamy, to Z30 ten tryb adaptacyjny oferuje. Przyznam, reaguje dosyć szybko i najchętniej korzystam podczas sprzątania właśnie z trybu auto, który jest najlepszym balansem między czasem pracy na jednym ładowaniu i skutecznością odkurzania. Na ekranie macie geekowe statystyki o tym, ile pochłonięto pyłków, włosów, kurzu i roztocz, a są one definiowane przez wielkość cząstek stałych. Szczerze mówiąc, ja podczas sprzątania na to nie patrzyłem. Z30 nie jest głośny, a przynajmniej mnie jego odgłosy nie przeszkadzały. Tryb turbo nieco bardziej zawarczy, ale to dalej normalny odgłos odkurzacza. Imponująca jest jego moc. 30 tysięcy paskali robi wow, bo przypominam, odkurzacze automatyczne mogą pochwalić się około 8000 paskali, więc popatrzcie, jak mocny to zawodnik. Tych końcówek to dostaliśmy zatrzęsienie i robią wszystko, co wam przyjdzie do głowy. Szczotka miękka do odkurzania jest przewidziana do ekranów, klawiatur, lamp, kloszy, czyli wszystkiego, co delikatne i podatne na uszkodzenia. Sama szczotka ma miękkie włosie. Podobne zastosowanie ma obrotowa miękka szczotka, której kierunek możecie zmieniać na głowicy kulowej. W środku jest dodatkowa warstwa włosia, więc można spokojnie mocniej ją przyciskać do sprzątanych przedmiotów. Dreame sugeruje, żeby łączyć to z giętką rurą, która jest w zestawie. Odkładacie na bok odkurzacz, siadacie wygodnie i coś precyzyjnie czyścicie. Obrotowa mini szczotka to po prostu mniejsza wersja głównej szczotki. Mały rozmiar może sugerować, żeby ją używać do sof, ale nie do delikatnych tkanin. Szczotka obrotowa z podświetleniem jest głównym narzędziem, z którego najczęściej będziecie korzystać. Po włączeniu odkurzacza od razu aktywuje się podświetlenie w kolorze morskim, żeby było łatwiej widzieć zanieczyszczenia pod szczotką i czy na pewno je zgarnęliśmy odkurzaczem. Szczotka ma przyłącznik do wyboru nawierzchni, czyli dywan albo klasyczna podłoga. Można ją wygodnie nogą przełączyć, więc fajnie, że nie trzeba się gimnastykować i za każdym razem schylać. Na przodzie są gumowe wstawki, żeby nie obić mebli. Obrotową szczotkę możecie wygodnie wyjąć i wyczyścić.
Ta końcówka szczególnie mnie zaintrygowała, bo wygląda z daleka jak wałek do malowania ścian. Dreame mówi, że to szczotka dla tych, co mają marmury na chacie. Ci, którzy marmurami się nie otoczyli w domu, mogą z niej skorzystać do wszystkich twardych, kamiennych podłóg, żeby ich nie porysować. W tym celu możecie też łatwo zdemontować dodatkowe mini rolki na spodzie szczotki. Jest też dodatkowe miękkie włosie, żeby zminimalizować styk plastików z powierzchnią. Ona również ma podświetlenie i szczotkę również wyciągniecie, żeby ją wygodnie wyczyścić. To cudo to złoto dla każdego, kto ma zwierzaki w domu. Kot, pies zostawia mnóstwo sierści wszędzie i za jej pomocą możecie wyczyścić wszelakie koce, kanapy, a nawet same zwierzaki, jeżeli wam na to pozwolą i nie boją się odkurzacza. Naciskając na przycisk wypychacie zebrane włosie ze szczotki i po prostu je wyrzucacie do kosza. A narzędzie uniwersalne znamy z każdego odkurzacza, ale fajnie, że połączono w sumie dwie końcówki w jedną i można mini szczotkę obniżyć i to nią sprzątać zakamarki i inne trudno dostępne miejsca, jak narożniki schodów, jakieś zasłonięte miejsca w szafach. Na minus fakt, że plastik, z którego są końcówki wykonane, dosyć łatwo zbiera rysy i ślady użytkowania w postaci przetarć i rys. Tak jak wspomniałem, w zestawie jest też giętka rura, jak do klasycznego odkurzacza, jak i przejściówka z łamanym kolankiem, tak to bym nazwał. Jest też klasyczna, sztywna, długa rura.
Końcówki można myć pod wodą, natomiast producent zastrzega, żeby przed kolejnym użyciem one wyschły i dodatkowo wspomina o tym, że najlepiej pozostawić je do wyschnięcia na 24 godziny.
Byłem zszokowany, ile brudu było w dywanie, który na pozór wyglądał na czysty. Jeżeli macie fioła na punkcie czystości, a postać detektywa Monka nie jest wam wcale odległa, to z Z30 się dogadacie. Powiedziałem już częściowo, ale dokończę myśl. Z dywanami Z30 AquaCycle dogaduje się znakomicie. Nie wciąga ich, daje swobodę poruszania szczotką bez wielkiego wysiłku. Ogólnie jest on bardzo manewrowy, a końcówki do podłogi są łatwo, że tak powiem, manipulowalne. Wyciągnie totalnie wszystko z podłogi, od rozsypanych produktów spożywczych aż po kable czy taśmy do ćwiczeń, na co trzeba zwrócić uwagę przy sprzątaniu przy tej mocy. Na szczęście szybko ogarnie, że ma w szczotce coś niepożądanego i wyłącza ciąg, także to zabezpieczenie działa. Mega dobrze odkurzało mi się meble, zatem do ogarniania porządku w samochodzie będzie też super opcją. I znowu, moc ssania jest tutaj królem. Tą ostatnią szczotką jest mop, bo jest to edycja AquaCycle. To najbardziej skomplikowana końcówka. Na początek jest osłonka, którą zakładamy po sprzątaniu. Pierwsza wypinana część to zbiornik na czystą i brudną wodę. Czystą wodę nalewamy, a brudną uwalniamy, podnosząc to wieko. O dziwo, tej drugiej nie zbiera się wcale zbyt dużo. Szczotkę po sprzątaniu warto wypiąć, umyć i odstawić do wysuszenia.
Zdarzyło mi się jej na koniec nie wypłukać, to potem niestety wyraźnie zalatywała nieprzyjemnym zapachem, ale to klasyk dla odstawionych mokrych, brudnych rzeczy.
Dreame nie wspomina o tym, że możemy myć podłogi za pomocą dodatkowych detergentów dodawanych do wody, dlatego skupiamy się na tym, żeby myć podłogi za pomocą czystej wody.
Mopowanie jest bardzo skuteczne, nawet jeżeli mowa o trudniejszych plamach. Gdy jest coś przyschnięte, to pozostawiam mop w danym miejscu na 5-10 sekund i w większości przypadków plamy już nie było. Szkoda, że nie mamy możliwości fizycznego dociśnięcia szczotki do podłogi, bo obramowanie blokuje tę czynność. Żeby mopowanie było szybkie i skuteczne, trzeba odkurzyć dokładnie powierzchnię, bo w innym przypadku brud bryli się na mopie, a sama końcówka nie ma ssania, więc trzeba kłaczki zbierać potem z ziemi. Tak czy inaczej, widząc, że nie są to obrotowe mopy, tylko wałek, to myślałem, że będzie miał problem z domywaniem, a jest bardzo dobrze. Przyzwoicie zmaksymalizowano odległość domywania listw, bo z pół centymetra brakuje mu, żeby jeździć dosłownie po samych listwach. W tym modelu mamy stację wolno stojącą, a nie uchwyt na ścianę. Niektóre szczotki, a w szczególności mop z wodą, do którego puszczam teraz oczko, jest ciężki, więc dlatego Dreame zdecydowało się na takie rozwiązanie.
Tego co sprawdziłem, to poprzednio nie można było ładować odkurzacza bezpośrednio ze stacji, a teraz już się da. Także moim zdaniem jest to na duży plus, chociażby ze względu na wygodę.
Stacja ma dodatkowe miejsce na trzy wasze ulubione końcówki, żeby nie trzeba było szukać ich po szafach. Zawsze będą pod ręką. Odłożony odkurzacz do stacji oczywiście w tym czasie ładuje się i sygnalizuje to diodą na jednostce głównej. Po 30 minutach naładowało się do jedynie 16%, także to nie jest szybkie ładowanie. Oczekiwałbym w kolejnych generacjach poprawienia tego wyniku. Pełne ładowanie trwa 3,5 godziny. Bateria jest wypinana na szczęście, także można sobie dokupić drugą, żeby nie czekać tak długo, aż odkurzacz się naładuje i kontynuować czyszczenie. W przypadku Z30 AquaCycle dostajemy stację ładowania, ale nie jest to stacja do opróżniania nieczystości i w ten sposób trzeba powiedzieć o baterii, bo odkurzacze pionowe generalnie cierpią na problem słabych akumulatorów i krótkiego czasu sprzątania. Dreame deklaruje 90 minut ciągłej pracy, ale oczywiście w najbardziej oszczędnym trybie. Naładowałem na 100% Z30 i sprawdziłem, kiedy w trybie automatycznym rozładuje się. Odkurzam podłogi, korzystałem z precyzyjnej szczotki do odkurzenia zakamarków, np. za pralką, odkurzam kanapy, jak i trochę mopowałem.
Zaznaczę, że w trybie mopowania zużywa on dużo mniej energii, bo automatycznie nie działa silnik do zasysania wszystkich nieczystości, także automatycznie wydłuża się nasz czas pracy.
Z30 rozładował się po 40 minutach, co określiłbym czasem potrzebnym na posprzątanie mieszkania o powierzchni około 80 m2. Jeżeli macie dom, to na jednym ładowaniu powinien bez problemu ogarnąć jedną kondygnację.
Jeszcze parę miesięcy temu patrzyłem na odkurzacze ręczne, że okej, i tak trzeba za ich pomocą sprzątać, więc po co mi one, skoro mam robota, który sobie jeździ po domu. Tymczasem skuteczność i wygoda posiadania wielu urządzeń w jednym, czyli odkurzacza, mopa za pomocą takiego urządzenia, jest naprawdę dużo wygodniejsza, a skuteczność odkurzania jest jeszcze lepsza niż w przypadku konwencjonalnych urządzeń. Także Z30 mi się bardzo dobrze korzystało. Już miałem w domu takie głosy, że trzeba się w coś takiego wyposażyć. Wydaje mi się, że to jest chyba najlepsza opinia na ten temat. Oczywiście to nie jest urządzenie idealne, bo takowych nie ma. Także tam kilka rzeczy, a na pewno czas ładowania trzeba było poprawić. Natomiast finalnie ja mogę powiedzieć, że jestem naprawdę bardzo zadowolony z tego urządzenia i sam zastanawiam się, czy czegoś takiego nie trzeba sobie sprawić. To wszystko ode mnie, dziękuję Wam za uwagę, widzimy się w kolejnych materiałach, do zobaczenia.